Hej, hej! Dzisiaj przychodzę do Was z recenzją książki The Atlas Six pani Olivie Blake. Pozycja jest wydawnictwa You i Ja, aczkolwiek ja mam ją od wydawnictwa Muza i swoją premierę miała dwunastego październik dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i sami przyznajcie, że okładka jest naprawdę niesamowita. Kolejna rzecz, która mi się podobała, to spójrzcie, widzicie te takie ciemniejsze miejsca? To są właśnie te obrazki przed każdym z rozdziałów. Tu Wam pokażę, poczekajcie, zaraz mi się tu nawinie jeszcze jeden. O, jest! I za każdym razem mamy tutaj właśnie inne y, obrazki. I słuchajcie, no jedyny tu minus taki, zobaczcie, to jest ten druczek, który no jest nieco mniejszy i tak troszkę no odbierał te chęci do czytania. Aż wstyd przyznać, ale właśnie to on sprawił, że jakoś tak wciąż przesuwałam tę książkę, mówię, a to później przeczytam, a to później przeczytam. No i dlatego tak późno, no bo premiera w październiku, a ja praktycznie przeczytam ją w grudniu, tylko dopiero teraz Wam ją nagrywam. Na całe szczęście była na tyle ciekawa, choć y, bardzo mnogo opisana, że no nawet w miarę chętnie można było czytać jej strony. Autorka o czymkolwiek by tu nie napisała, a bohaterzy na przykład by nie wspomnieli, to było to bardzo dokładnie opisane. Takie, wiecie, magazynowanie treści pobocznych, które wywołuje takie napięcie przed opisami głównymi. Praktycznie do samego końca jakikolwiek wątek treści by się tutaj nie rozpoczął, no to trzeba było troszeczkę poczekać na jego skończenie. Niepewność jest tu raczej na porządku dziennym wraz z takim niepokojem, kiedy się czyta. Podobały mi się tutaj porównania, jakich używał narrator. Były wykwintne, no i nawet na wysokim poziomie. Bohaterzy nie lubią przyznawać się do swoich błędów albo na przykład słabości. Wolą grać twardych. Mm, hmm. Lecz tak szybko nie dowiemy się dlaczego. To było naprawdę tu tajemnicze. Już tak jakbyśmy ich znali, ale nie znali. Bywają dosyć zazdrośni, ale to wiemy tylko my. Była w tym taka prawdziwość, jakby oni sami chcieli odkryć sposób na bycie w czymś lepszym, by ktokolwiek zapamiętał ich całych, a nie tylko imię i na przykład porównanie do kogoś. Silą się tutaj na wszystko, by tylko udało im się wyróżnić w tłumie i dostać do wymarzonego miejsca w szeregu szóstki. No i tu już zaczyna się prawdziwa fantastyka, gdyż no każdy z wybranych miał tutaj pewien dar. Oczywiście robili co mogli, żeby pokazać, że są jak najbardziej mądrzy, wybitni, zwyczajnie lepsi od pozostałych. I to oni mieli wybierać osobę, która z ich kręgu zostanie tutaj wyeliminowana. O, tak mi tu cały czas przylatuje, że nie mogę wam tych obrazków a, pokazać. Jest, jesteś w końcu. No i jak sądzicie, kto odpadł tutaj jako pierwszy? No i przede wszystkim, co zyskali tutaj pozostali? Kiedy już zostali jednym z jednych, tak jakby wybranych. I powiem tak, chciałam też dodać, że sceny łóżkowe mm, będą tutaj jakby taką odskocznią od codziennych y, rywalizacji.
Dlaczego kolor czarny? No bo jest ich tutaj całkiem sporo. No i w pewnym momencie zastanawiamy się, która fabuła jest główniejsza, czy fantastyka, y, dzięki której no, walczą, tam eliminują się nawzajem, czy to, co robią, żeby się na przykład y, odstresować. <laughs> Czyli takie, wiecie, no, kopulowanie nieraz na siłę, nieraz nie na siłę. Więc no, mamy taką jakby dwuwątkowość tej książki. Postacie niby się wyróżniają, ale jakieś tak w większym przepływie informacji, no niekiedy nie pamiętamy, kto kim tam jest, bo to tak szybko akcja się dzieje. Oni bardzo rzadko kiedy mówią do siebie po imieniu i, i tak nieraz ciężko zrozumieć, no to w końcu kto tutaj był, kto tutaj przyszedł. Ale jeżeli już dochodzi do tego momentu eliminacji, no to już coraz bardziej wiemy, o kogo chodzi. Domyślamy się nawet po miejscach, w których przebywają, bo niektóre postacie lubią przebywać z konkretnymi osobami, inne od nich stroją, stronią i, i też pod tym względem można było właśnie je rozróżnić. Na koniec dodam tylko, że mm, lepiej czasem wiedzieć mniej niż za dużo. A żeby zrozumieć, o co mi chodzi e, z tymi słowami, to no, trzeba jednak po tą książeczkę sięgnąć. Mówię Wam, no treść jest świetna, tylko mamy tu bardzo duży natłok informacji, bardzo dużo opisów tych całych postaci, tych scen. Można by ją nawet lekko dać jakby pod wielowątkowość, ale tak niekoniecznie, no bo to niby jest to jedna historia. Tylko mówię, nie wiadomo, czy chodziło o bitwę, czy, czy chodziło o to, co robią, żeby sobie polepszyć dzień. <laughs> Także jeżeli macie ochotę poznać twórczość, jak najbardziej zachęcam. Nie mówię, że nie. Mówię Wam, czyta się świetnie i, i jest całkiem niezłą historią. Czarną i mroczną. <laughs> Okej, ja już się z Wami żegnam i do usłyszenia. Pa, pa!